Informację otrzymaliśmy w trakcie treningu. Na nasz komentarz, no na pewno to nie jest, no jest to dziwne, tak? To nie jest nic, czego się spodziewaliśmy, ale przy tych wszystkich okolicznościach, które teraz się jak gdyby nawarstwiły, to innego rozwiązania myślę, że też nie było, tak? Granie przy pustych trybunach według mnie to by było bez sensu, to nie byłoby żadnej atmosfery playoffów. Z drugiej strony każde rozwiązanie ma swoje minusy i takiego idealnego w tej sytuacji, która jest, nie da się znaleźć.
Przyjęliśmy na pewno też z pewnym zrozumieniem, no bo jednak sytuacja jest coraz poważniejsza i tym bardziej tutaj na Śląsku jest coraz więcej ludzi zakażonych i tak naprawdę nie wiadomo kiedy i na jaką skalę to się rozszerzy, także myślę, że to jest rozwiązanie sensowne i no, przyjęliśmy to do wiadomości. No, ja mówię, no, każdy z nas był przygotowany, żeby jutro grać z Katowicami, żeby to było wielkie święto hokeja, ale no, taka jest teraz kolej rzeczy, że tego święta w tym sezonie i tak by nie było, bo nawet jakbyśmy grali bez kibiców, to i tak nie ma większego sensu, bo to nie jest hokej, to nie jest sport. Sport powinien być dla ludzi, dla kibiców.
Taka sytuacja się już prawdopodobnie nigdy nie powtórzy, chociaż nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć, tak? Ale biorąc pod uwagę, że gra się od września ligę razem z playoffami do końca marca i my, biorąc pod uwagę wszystkie mecze, które do tej pory rozegraliśmy, zdobyliśmy pierwsze miejsce po sezonie zasadniczym, przeszliśmy pierwszą rundę playoffu, no to wiadomo, że gdyby się odbyły jeszcze półfinały i finały, wszystko jasne, tak? Teraz jest taka sytuacja, że kończy się ta liga teraz, jakaś decyzja musi być podjęta.
Bardzo bym chciał to zdobyć w sportowej walce i byliśmy przygotowani, że 9 kwietnia to mieliśmy plan taki, żeby to wszystko do tej pory było i wtedy żebyśmy świętowali to mistrzostwo i pod to się przygotowywaliśmy. Natomiast patrząc z drugiej strony, pracowaliśmy na to od września praktycznie i w każdym meczu nasz cel był wygrywać i gdzieś tam na koniec sezonu regularnego byliśmy na pierwszym miejscu, przeszliśmy też pierwszą rundę bez straty meczu, także gdzieś na to, co teraz mamy, pracowaliśmy od września i myślę, że to też jest w miarę sprawiedliwe.
Jak będą wyglądały teraz te najbliższe dni, tygodnie dla GKS-u Tychy?
No na pewno będziemy mogli spokojnie przeprowadzić roztrenowanie. Do końca przyszłego tygodnia będziemy trenować. Spotykamy się codziennie rano. Weekendy chłopcy dostaną wolne. No i tyle. No, dziwna sytuacja, dziwne zakończenie, no ale tak trzeba to przejść i żyć dalej.